Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie. Z tej strony Julia Gubalska, Najwyższy Czas, a dzisiaj moim i Państwa gościem online jest pan dr Piotr Witczak. Witam Pana bardzo serdecznie.
Dzień dobry pani redaktor, dzień dobry państwu.
Na samym początku, jak zawsze, podziękuję Państwu bardzo serdecznie za wszelkie wsparcie udzielane N-Czasowi, bo przypominam, że to dzięki Państwa wsparciu my dalej tworzymy niezależne propolskie media. Za mną się wyświetla Buy Coffee, wszelkie formy wsparcia w opisie. Przypominam o zrzutce na 17. Konferencję Prawicy Wolnościowej, żebyśmy mogli jak zawsze nasze wielkie wydarzenie zorganizować. Jeszcze tylko miesiąc do końca zrzutki, a troszkę jeszcze zostało. Prosimy o to serdecznie i już oczywiście z góry zapraszamy, jak i na nasze targi książki. Najbliższe w Katowicach 8 listopada, następnie w Warszawie właśnie nasza trzydniowa konferencja 28-30 i we Wrocławiu 20 grudnia, czyli przed świętami, to jeszcze będziemy zapraszać. Zachęcam do udostępnień na naszym YouTubie oraz Biblioteka Wolności, również nasz sklep. Druga część 1000 lat Polski według Brauna w przedsprzedaży, serdecznie polecam. Już przechodzimy do naszego tematu rozmowy. Zaczniemy od aktualnej tragedii, bo tego inaczej określić nie można. 21 października półroczne dziecko zmarło po podaniu szczepieniu na pneumokoki, czyli jednego ze szczepień obowiązkowych. Media głównego nurtu sugerują, że ta szczepionka była przeterminowana. Jak pan to widzi? Czy mogło tak być, czy to był po prostu niepożądany odczyn poszczepienny?
Po pierwsze, nie sądzę, że to była szczepionka przeciw pneumokokom. Była też taka sytuacja wcześniej w Barcinie, że dziecko zmarło po szczepionce przeciw pneumokokom w ciągu kilku godzin od szczepienia. Teraz, o ile mi wiadomo, to mówimy o chyba Gabrysiu, prawda?
Tak.
O Gabrysiu. Z tego, co mi wiadomo, to Gabryś otrzymał na jednej wizycie szczepiennej, to są też informacje podane przez pana mecenasa Tetelę, otrzymał szczepionkę przeciw rotawirusom, Rotateq i Infanrix Hexa, czyli szczepionkę 6 w 1. To jest polio, WZW, B, HIP, tężec, błonica, krztusiec. I według doniesień medialnych to generalnie dziecko do 6 miesiąca życia, a Gabryś miał 5 miesięcy życia, o ile dobrze pamiętam, dzieci w ramach programu szczepień ochronnych otrzymują trzykrotnie właśnie szczepionkę, czyli 3 dawki szczepionki Infanrix Hexa razem z rotawirusami na jednej wizycie szczepiennej. Trzykrotnie, tak? To jest chyba drugi, czwarty i szósty miesiąc życia. W przypadku Gabrysia w drugiej takiej serii podania Infanrix Hexa razem z Rotateq wystąpił właśnie odczyn poszczepienny, to znaczy zauważono opuchliznę i zaczerwienienie, które zaniepokoiło rodziców.
W ciągu kilku godzin stan dziecka się bardzo szybko pogarszał, był hospitalizowany i to później w dwóch ośrodkach szpitalnych niestety nie udało się uratować dziecka. Dziecko było opuchnięte, miało niewydolność wielonarządową. Sekcja zwłok nie wykazała za bardzo konkretnych przyczyn tego, co się wydarzyło, natomiast ta sekwencja zdarzeń no, daje do myślenia. Podobno ta właśnie szczepionka, którą otrzymał Gabryś, była przeterminowana. I teraz jak poczytamy sobie o doniesieniach medialnych na ten temat, to zdania są podzielone. Czytałem ostatnio informację od doktora habilitowanego Tomasza Dzieciątkowskiego na Medonecie, który stwierdził, że przeterminowana szczepionka nie ma znaczenia. I jestem w stanie się z tym zgodzić i zgadzam się z innymi tezami, które tam padły. No i inne media głównie kładą nacisk właśnie na ten fakt przeterminowania szczepionki. W mojej opinii to nie ma większego znaczenia. Może mieć, ale nie ma większego znaczenia. Dlaczego? Dlatego, że sam mechanizm działania szczepionek polega na tym, na wywołaniu stanu zapalnego w organizmie. Są tam prozapalne czynniki, prozapalne substancje, zwłaszcza jeśli podajemy takie szczepionki jak 6 w 1, czy łączymy to z innymi szczepionkami, same związki glinu, czyli aluminium, są prozapalne i jeśli trafi to na podatny grunt, na dziecko, które jest słabsze, czy fizycznie, genetycznie, to niestety taki stan zapalny może w ten sposób się skończyć. Też jest kwestia potencjalnych jakichś właśnie reakcji odczynów alergicznych, dlatego że związki glinu indukują reakcje alergiczne, nawet są wykorzystywane w nauce do tworzenia modeli alergii, modeli zwierzęcych, czyli podaje się jakiś tam antygen razem ze związkami glinu, aluminium zwierzętom i one wytwarzają alergię na ten antygen. No więc jest mnóstwo mechanizmów opisanych w literaturze, które wyjaśniają właśnie to, co się wydarzyło u Gabrysia. Więc tutaj bym to właśnie nie zrzucił na karb samego faktu przeterminowania, dlatego że takie sytuacje zdarzają się w Polsce. Słyszeliśmy, już wspomniałem o tym, że przeciw pneumokokom szczepionkę podano dwuletniemu dziecku Barcinie, które zmarło kilka godzin po szczepionce, zrobiło się sine, po prostu udusiło się. I to był bardzo szybki przebieg, tak? To nawet był szybszy przebieg niż w przypadku Gabrysia. Mamy dane naukowe wskazujące, że 75% przypadków tak zwanej śmierci łóżeczkowej, czyli SIDS, nagłej śmierci łóżeczkowej, ma miejsce w ciągu tygodnia od szczepienia. W ciągu tygodnia od szczepienia, powtórzę. Mamy publikację naukową, którą opisują dokładnie mechanizmy, w jaki sposób szczepionka może poprzez niedojrzałość wątrobową takiego dziecka, czy poprzez przechodzenie ich składników tej szczepionki przez barierę krew-mózg doprowadzać do porażenia ośrodków mózgu, które obsługują właśnie, które kontrolują funkcje oddechowe dziecka. To są publikacje naukowe recenzowane w czasopismach medycznych o których się po prostu nie informuje rodziców. Mamy przypadki zgonów co roku w Polsce właśnie dzieci z różnych przyczyn, z powodu zapalenia płuc, sepsy, nowotworów, ale również SIDS i niewydolności wielonarządowej. I nikt nie wie naprawdę, jaka jest skala tego u dzieci szczepionych i nieszczepionych. Badania kliniczne, które się prowadzi wobec szczepionek, które są rutynowo podawane dzieciom, nie mają obojętnego placebo. To jest podstawa w evidence-based medicine, medycynie opartej na dowodach, żeby ocenić, czy szczepionka jest bezpieczna. Oni tego nie robią ze względów tak zwanych etycznych, oni się tak tłumaczą, że to jest nieetyczne w grupie kontrolnej nie podać innej szczepionki bądź jakiejś tam substancji. Poza tym to ciekawe, że nawet podają w grupie kontrolnej takie fałszywe placebo, czyli pozbawione antygenów i tylko mamy substancje pomocnicze, które właśnie są prozapalne i właśnie RotaTeq był tak testowany. Infanrix Hexa, który otrzymał Gabryś, też był w ten sposób testowany, że druga grupa, grupa kontrolna nie otrzymała, nie była albo w ogóle szczepiona, bo tak powinno być, albo powinna otrzymać najlepiej właśnie obojętne placebo, a otrzymała inne szczepionki, więc jeśli jedna i druga grupa otrzymuje szczepionki, jedna i druga grupa ma powikłania, to nie ma różnic między grupami i to przechodzi przez agencje regulatorowe i wmawia się rodzicom, że jest to bezpieczne i dobrze przebadane. Więc nie wiemy, jaka jest skala tego. To są bardzo skrajne i na szczęście rzadkie przypadki, ale mówimy też o wielu innych powikłaniach poszczepiennych, między innymi alergii, astmie, chorobach atopowych. Cały program szczepień nie jest oceniany w ten sposób, że śledzi się dzieci szczepione i w ogóle nieszczepione i porównuje się właśnie wskaźniki chorób przewlekłych. Tego się praktycznie nie robi, nie ma oficjalnych danych na ten temat, bo być może właśnie dane byłyby niewygodne, to znaczy z wysokim prawdopodobieństwem okazałoby się, że skala chorób przewlekłych wśród dzieci szczepionych jest znacznie wyższa niż wśród nieszczepionych. Mówię właśnie tutaj o chorobach autoimmunologicznych, chorobach atopowych, alergii, zapalenia ucha, zapalenia płuc i tak dalej. Skąd uważam, że wysokie prawdopodobieństwo byłoby takich wniosków, ponieważ przeprowadzono takie badanie, które niestety nie zostało opublikowane, bo badacze, autorzy tej publikacji nie zdecydowali się na taki krok ze względu na obawę przed utratą prestiżu czy kariery. Generalnie hejt środowiska medycznego był bardzo duży. Można stracić, zniszczyć komuś karierę, dlatego że wyniki są niewygodne dla establishmentu medycznego. I te badanie, które ujawniono w Senacie podczas przesłuchania, które poprowadził Ron Johnson, senator Ron Johnson, prawnik, który otrzymał manuskrypt tego badania, przedstawił ten manuskrypt, to jest badanie dobrze przeprowadzone przez proszczepionkowych, że tak powiem, naukowców. Okazało się, że skala po 10 latach śledzenia dzieci zrzeszonych w Henry Ford Health System w Michigan. Po 10 latach wskaźnik chorób przewlekłych u dzieci zaszczepionych wynosił 57%, u niezaszczepionych 17% po 10 latach. I o tym się po prostu nie mówi, nikt tego nie sprawdza, nie bada. Taki przypadek, o którym tutaj mówimy, jak u Gabrysia, to na szczęście są rzadkie przypadki, ale zdarzają się te zgony, zwłaszcza że mamy jeszcze badanie opublikowane w 2023 roku, które potwierdziło, to jest Goldman i Miller w czasopiśmie Cure Us, to badanie wykazało korelację pomiędzy liczbą dawek szczepionek w krajach rozwiniętych a śmiertelnością niemowląt. Czyli im więcej dawek dany kraj ma, tym większa śmiertelność niemowląt. Oczywiście to jest tylko korelacja, ale biorąc pod uwagę to, co wcześniej Państwu powiedziałem i to, co się wydarzyło u Gabrysia i u, nie pamiętam imienia, ale też u tego dziecka w Barcinie, no to jest sygnał alarmowy. Należy się temu przyjrzeć dokładnie.
A jeśli chodzi o Polskę, to naprawdę ten kalendarz szczepień jest obszerny. Polska ma najwyższą liczbę obowiązkowych szczepień dzieci w całej Unii Europejskiej, ale też, no tak jak wspomniałam, należy do państw z najszerszym katalogiem obowiązkowych szczepień na świecie nawet. Z czego wynika taki stan rzeczy i czy jest jakaś perspektywa, że to się zmieni?
No oczywiście <clears throat> narracja głównego nurtu jest taka, że to wynika z sytuacji epidemiologicznej, to wynika z wymagań, warunków, w których jesteśmy. Jesteśmy gdzieś na tej ścianie wschodniej, no właśnie mamy tą szeroką imigrację ze strony Ukrainy, no i to ma uzasadniać między innymi utrzymywanie tak napiętego programu szczepień. Uważam to za propagandę, po prostu za propagandę. Chronią nas głównie warunki życia. W Polsce warunki życia są już naprawdę dobre, to nie jest to, co kiedyś. Zresztą oficjalne dane naukowe, analizy pokazują, że w momencie, kiedy wprowadzono szczepienia ochronne na masową skalę, to śmiertelność z powodu chorób zakaźnych spadła no powyżej 97, 98, nawet no blisko 100%. Tak? Zresztą sekretarz zdrowia Kennedy wspomniał o tym w swoim oświadczeniu oficjalnym, że właśnie ta śmiertelność spadła praktycznie blisko 100% spadła śmiertelność z powodu chorób zakaźnych, zanim wprowadzono szczepienie. Oczywiście ta śmiertelność później dalej spadała, ale jest to podchwycone przez przemysł i przypisywany jest ten sukces właśnie głównie do szczepień, a fakty są takie, że głównie właśnie poprawa warunków higieny, odżywienia, łańcuch chłodniczy, sanitariat cały, tak, kanalizacje, które mamy, wtedy kiedyś tego nie było i to głównie powodowało, że ludzie umierali na choroby zakaźne. Wracając do programu szczepień w Polsce, tak, obowiązkowych dawek do 19 roku życia jest około 25 dawek na 15 różnych chorób. Natomiast można też stosować zalecone szczepionki, wtedy nawet do 46 takich dawek może być. Natomiast to, co najbardziej uderza, to jest fakt, że 70% programu szczepień jest realizowana właśnie do drugiego roku życia, czyli w tym najbardziej wrażliwym okresie rozwojowym dziecka, czyli to jest aż 15 dawek z tych 20, 25 obowiązkowych, które są realizowane właśnie w pierwszych 2 latach życia, kiedy ten organizm się rozwija, kiedy z taką dużą częstotliwością, intensywnością, często kilka preparatów na jednej wizycie, wstrzykiwane są związki prozapalne, które, uwaga, ulegają retencji na wiele lat. Mamy dowody naukowe, że związki glinu deponują się w organizmie na lata. Czyli dziecko nie zdąży, czy organizm dziecka, młody organizm nie zdąży tego usunąć ze swoich tkanek przed kolejnym preparatem. To się kumuluje, nikt tego nie sprawdza, nikt tego nie weryfikuje. Przypomniałem, że pojedyncze szczepionki nie mają tego obojętnego placebo, więc to jest skandal. Uważam, że to jest skandal i to zaszło już tak daleko, że w tym momencie establishment medyczny nie chce się cofnąć, nie chce się przyznać do błędu, nie chce tego weryfikować. Próba zapytania Ministerstwa Zdrowia o to, jaka jest umieralność, przeżywalność dzieci szczepionych versus nieszczepionych, próby kierowania pytań do Ministerstwa Zdrowia, jaka jest skala wskaźników, jaka jest skala wskaźników chorób przewlekłych dzieci szczepionych i nieszczepionych, to jest walka z wiatrakami. Oni po prostu takiej informacji nie udzielają. Tłumaczą się pokrętnie i po prostu nie chcą opinii publicznej takich informacji przekazać. Pytanie dlaczego? Gdyby dzieci zaszczepione były zdrowsze od nieszczepionych, czy miały wyższą przeżywalność, to chętnie by się z tym podzielili, żeby tak zwanym antyszczepionkowcom zamknąć usta, natomiast tego się po prostu nie robi, bo prawdopodobnie te dane są obciążające, nieprzychylne. No i właśnie jesteśmy w takiej sytuacji patowej i rodzice sobie z tego nie zdają sprawy, ufają ekspertom, ufają regulatorom, agencjom regulatorowym, no a dopiero budzą się w momencie, kiedy dochodzi do takiej tragedii.
Jeszcze zapytam o szczepionkę na HPV. Pamiętam czasy sprzed mniej więcej 10-15 lat, kiedy to było szczepienie obowiązkowe, głównie, przepraszam, szczepienie dobrowolne, głównie dla dziewcząt. Natomiast od stycznia 2027 Ministerstwo Zdrowia zaplanowało kolejne rozszerzenie tej szczepionki na HPV, aby była ona obowiązkowa, aby była również dla chłopców. Z czego to wynika, że tak im zależy, aby to rozszerzyć i jakie są możliwe niepożądane objawy, odczyny poszczepienne, bo z tego co czytałam też coraz więcej niekorzystnych informacji o tej szczepionce wychodzi.
To właśnie z czego to wynika? Jeśli mam powiedzieć to dosadnie, to powiem wprost. Wynika z chciwości przemysłu farmaceutycznego, wynika z konfliktów interesów, który jest wszechobecny wśród naszych ekspertów. No i jest ta szczepionka po prostu pchana wręcz na siłę. Nie dość, że nie tylko dziewczynkom, ale również chłopcom i widać, że rodzice nie chcą szczepić przeciw HPV.
mimo tych zachęcania, zaleceń, więc no, poszli krok dalej i planują wprowadzić to do obowiązkowego kalendarza szczepień, czyli pod groźbą kary administracyjnej chcą szczepionkę przeciw HPV wymusić na rodzicach. Kolejna rzecz, pani zapytała o skutki uboczne. No, skutki uboczne są różne. W literaturze naukowej opisuje się wiele takich skutków ubocznych. Oczywiście cały czas mainstream utrzymuje, że są to bardzo rzadkie skutki uboczne, że to jest w ogóle korelacja, a znam co najmniej kilka badań, tego jest oczywiście znacznie więcej, opisów przypadków, serii przypadków o poważnych powikłań neurologicznych tuż po szczepieniu, łącznie ze zgonem nastolatków i z sekcją zwłok, gdzie wykazano patomechanizm i wysokie prawdopodobieństwo związku między szczepieniem a właśnie zgonem dziecka. Mamy oczywiście te bazy danych, do których spływają skutki uboczne i rzeczywiście szczepionka przeciw HPV ma duży wskaźnik względem innych szczepionek, jeśli chodzi o powikłania neurologiczne. I to wynika, tutaj też się odniosę do składnika tej szczepionki, tam jest też adiuwant glinowy, czyli aluminium i to jeszcze wzmocniony, nowszej generacji. Nowszej generacji nie znaczy, że jest bardziej bezpieczny, właśnie wprost przeciwnie. Nawet w badaniach klinicznych w grupie badanej szczepionki przeciw HPV zidentyfikowano przypadek stwardnienia rozsianego w grupie właśnie, której podano właśnie ten preparat. No więc o tym się nie informuje rodziców. Zawsze słyszymy tą narrację i powtarza się jak mantrę, że szczepionki przeciw HPV są skuteczne i bezpieczne. Natomiast co do skuteczności, oczywiście, że są dane naukowe, które wskazują na efekt kliniczny, właściwie w postaci redukcji zmian przeciwnowotworowych, nie przeciwnowotworowych, zależnych od HPV, dzięki podaniu tym preparatom, ale są to badania tak skomponowane metodologicznie, nie pokazują całego obrazu. To znaczy istnieje takie zjawisko substytucji szczepów HPV, czyli jeśli mamy wprowadzoną szczepionkę, która nie obejmuje wszystkich szczepów HPV, obejmuje te najbardziej ryzykowne, które prowadzą nas do rozwoju właśnie nowotworów i to jeszcze w przeciągu wielu dekad często, to natura nie lubi próżni. Szczepy, które nie są objęte szczepionkami, ewoluują pod wpływem presji, którą wywierają te masowe szczepienia i przyjmują tą niszę i ewoluują w kierunku szczepów wysokiego ryzyka, które też prowadzą do rozwoju HPV zależnych nowotworów. I to jest takie, no taki marchewka na kiju, którą gonimy i nie ma żadnych gwarancji, że osoby, które się zaszczepią, czy to chłopcy, czy dziewczynki, nie rozwiną w ciągu kilku dekad właśnie nowotworów HPV zależnych. Przykład Australia, która rzekomo pozbyła się, czyli lada moment pozbędzie się dzięki programu szczepień anty-HPV raka szyjki macicy, ale jak spojrzymy w statystyki, od momentu wprowadzenia szczepień anty-HPV Wskaźniki się nie zmieniły. One są na tym samym poziomie, nie drgnęły. W niektórych krajach, w Skandynawii, na przykład w Finlandii, w Norwegii, nawet wzrosły od momentu wprowadzenia szczepienia przeciw HPV. A czytając artykuły prasowe na temat szczepionek HPV, to mamy nagłówki, które świadczą o tym, jakoby Australia pozbyła się wręcz, czy lada moment się pozbędzie właśnie raka szyjki macicy. No to po prostu jest niesamowita propaganda. Dziennikarze jednych z największych magazynów, czasopism w Polsce wprost potrafią kłamać, już nie wspomnę o ekspertach, którzy manipulują opinią publiczną. Wszystko po to, żeby właśnie zachęcić rodziców i kobiety do szczepień przeciw HPV. No jest to coś niesamowitego i to obserwuje się od wielu, wielu lat. Jest taki kult wokół szczepień, nie tylko szczepień przeciw HPV.
Ale też ciekawi mnie motywacja, która miałaby wskazywać na to, że szczepienia na HPV powinny dotyczyć również mężczyzn. Ja oczywiście nie mówię, że one są dla kobiet dobre, dla mężczyzn złe, ale no, chodzi jednak o raka szyjki macicy, więc jak się uzasadnia tę próbę wprowadzenia tego jako obowiązkowej szczepionki dla obu płci?
No to też wchodzi w grę wczesna inicjacja seksualna, bo to jest czynnik ryzyka nowotworów HPV zależnych, zarówno u dzieci, jak i u kobiet, u dziewczynek, więc to jest właśnie jako argument, bo HPV zależne raki to nie jest tylko rak szyjki macicy, ale również rak na przykład gardła.
Mhm. Mhm. Ale to w Polsce jest jakiś wskaźnik pokazujący, że w Polsce jest jakoś wcześniej ta inicjacja, czy coś, że skoro w Polsce akurat chcą to wprowadzić jako obowiązkowe. Czy to jest tendencja światowa, europejska?
Nawet gdyby było wcześniej, zresztą pewnie tak jest, ja nie obserwuję tych statystyk, natomiast zakładam, że te zmiany obyczajowo-kulturowe w Polsce, kierunek wpływu właśnie świata zachodniego, no sprawia, że wcześniej dochodzi do tej inicjacji seksualnej, natomiast nie jest to argument dyskusji, dlatego że o wiele bardziej bezpieczne jest właśnie unikanie czynników ryzyka.
Mhm, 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 mhm,
Ja wiem, że może trudno przypilnować dziecko, ale generalnie to nie chodzi tylko o wczesną inicjację seksualną, chodzi też o palenie papierosów, chodzi o postawy właśnie takie antyzdrowotne.
mhm, mhm.
Tutaj powinien być nacisk, a nie na preparaty, które po pierwsze nie dają gwarancji tego, że nie zachorujemy na HPV zależne nowotwory. Nie widzimy tego w statystykach. Widzimy to jedynie w niektórych badaniach, które są po prostu szeroko kolportowane przez media, które mają wady metodologiczne po to, żeby wprowadzić w błąd. W tym momencie nauka, medycyna jest tak skorumpowana, że takie badanie robi się na zamówienie, pod tezę i można tak zaprojektować badanie, zwłaszcza jeśli to jest badanie niższej jakości, a przeważnie tak jest niestety, że wyjdzie to, co chcemy. I za tym idą grube pieniądze. W tym momencie liczą się pieniądze, liczy się zdrowie i życie ludzi, tym bardziej dzieci, co jest przerażające, liczy się to, żeby zrealizować pewne założenia i cele biznesowe.
Jeszcze na koniec zapytam o szczepionkę na grypę, bo mamy sezon chorobowy jesienny i widzę, że jednak są osoby, które chętnie sami idą na tę szczepionkę się zaszczepić, szczególnie osoby starsze. Czy to jest taka niewinna szczepionka rzeczywiście, czy ona działa tak samo jak szczepionka na COVID, czy na jakiej zasadzie? Czy jest w ogóle warto po nią sięgać, czy czemu nie powinniśmy po nią sięgać?
Powiem w ten sposób, że nie ma niewinnych szczepionek, każda szczepionka jest obarczona ryzykiem skutków ubocznych i najgorsze jest to, co powiedziałem, że nie znamy wskaźnika korzyści versus ryzyko, dlatego że nie ma tych badań z obojętnym placebo, nie ma oceny właśnie całej sekwencji tych szczepień, zwłaszcza z dużą częstotliwością, co mamy w programie szczepień ochronnych, więc my tak poruszamy się w takiej wielkim oceanie niewiedzy. Jeszcze nie zgłaszane są te NOP-y, tak, bo ktoś powie, ale to przecież tyle lat stosujemy, nic nie jest. No jak to nic się nie dzieje? Dzieje się bardzo dużo, dlatego że mamy masę skutków ubocznych, problemów z chorobami przewlekłymi, za tym stoi wiele czynników również, ale generalnie zgodnie z wynikami badań, które tutaj już przedstawiłem, rzeczywiście należy brać pod uwagę, że brać pod uwagę rolę szczepień właśnie we wskaźnikach chorób przewlekłych, więc dzieje się bardzo dużo w tym zakresie. I szczepionka przeciw grypie jest też bardzo kontrowersyjna. Zresztą nawet sami lekarze się na nią nie szczepią, bo wskaźnik zaszczepienia to jest kilkuprocentowy wśród lekarzy, znaczy może wyższy wśród lekarzy, ale wśród społeczeństwa jest niski, ale ogólnie wśród lekarzy, personelu medycznego też ten wskaźnik szczepień jest bardzo niski. Lekarze sami się nie chcą szczepić na grypę, dlatego że ta szczepionka ma niską skuteczność. Wirusy grypy, wirusy układu oddechowego, górnych dróg oddechowych, również w tym przypadku SARS-CoV-2, koronawirusy, one bardzo szybko ewoluują, one się zmieniają z sezonu na sezon i po prostu medycyna nie nadąża z tym, żeby dostosować tą szczepionkę do aktualnie krążących szczepów, więc to się mija z celem i widać to w badaniach naukowych. Były bardzo duże przeglądy, metanalizy, między innymi Cochrane'a, to jest taka instytucja, która jest bardzo prestiżowa i słynie z tego, że rzetelnie te przeglądy prowadzi tych badań naukowych, czyli syntezy, metanalizy, no oczywiście z pewnymi wyjątkami, bo tam też pewne wpływy dużych grup interesów są, ale jest taki przegląd zaktualizowany, który wskazuje na to, że właśnie skuteczność szczepionek przeciw grypie jest właściwie pomijalna, jest bardzo mała, a skutki uboczne również występują i są niedoszacowane. No więc pytanie, jaki to wszystko ma sens. Oczywiście, że propaganda będzie bardzo nachalna i polega ona głównie na tym, że straszy się ludzi chorobami zakaźnymi, czyli emanuje się każdym z takim zgonem z powodu chorób przewlekłych, nie analizując konkretnego przypadku. Ktoś może mieć niedobór odporności, ktoś może mieć wady rozwojowe, może być to dziecko niedożywione, czy ta osoba może być niedożywiona, umrze na chorobę zakaźną, umrze na zapalenie płuc i poprzez niewiarygodną diagnostykę zidentyfikują na przykład wirusa grypy czy koronawirusa i powiedzą, że to na pewno jest główna przyczyna zgonu pacjenta i już materiały są w mediach powielane, tak żeby po prostu poprzez strach ludzie biegli szybko po szczepienia, nie analizując korzyści versus ryzyka w każdym konkretnym przypadku, a to, co nam mówią eksperci, niestety w dużym stopniu jest zniekształcaniem rzeczywistości.
Bardzo Panu dziękuję za dzisiejszą rozmowę. To jest na pewno garść przydatnych informacji dla tych, którzy się może wahają, zastanawiają i też nagłośnienie tych absurdów, które jakby nie patrzeć system nam narzuca, bo te szczepionki są obowiązkowe. Czy tutaj rodzice na przykład mogą się jakoś temu przeciwstawić, czy od razu kara grzywny, jeżeli na przykład dziecko nie zaszczepią na obowiązkową jaką?
No, na pewno należy tą korespondencję z sanepidem utrzymywać. Nie jestem specjalistą od prawa w tym zakresie, ale nie powinno być tak, że celowo unika się konfrontacji, czy ucieka się przed tym obowiązkiem, tylko po prostu trzeba stawić temu czoło i poprzez odpowiednią argumentację bronić, dlatego że to nie jest konstytucyjne, że przymusza się do procedur medycznych rodziców, dzieci, no więc tak, no ale to dobrze pani wie, że konstytucja jest łamana co rusz w różnych przypadkach, natomiast te kary finansowe nie są tak duże, jak się nimi straszy, tak, bo o ile dobrze wiem, jak dochodzą do mnie informacje od specjalistów w tej dziedzinie, to zazwyczaj nie przekraczają 1000 złotych i oczywiście można się tego odwoływać, walczyć o swoje w sądach, więc no, mogę apelować do rodziców, żeby się nie poddawać, skoro oni nie przedstawili wiarygodnych danych, że ten program szczepień ochronnych jest rzeczywiście bezpieczny i skuteczny poza propagandą, którą uprawiają, jeśli pokażą nam rzetelne dane, o których wspomniałem, czyli cały program szczepień, dzieci nieszczepione, zaszczepione, porównanie tych dzieci, przekazanie informacji o danych klinicznych, które mają obojętne placebo, czego się nie robi pod mglistym aspektem.
Mhm. Tak.
Jeśli takich danych nie otrzymamy, no to dlaczego mamy wierzyć im na słowo?
Pan doktor Piotr Witczak był dzisiejszym moim i Państwa gościem. Bardzo Panu dziękuję.
Dziękuję również, pozdrawiam serdecznie.
Pozdrawiamy i dziękujemy również wszystkim naszym widzom za wszelkie wsparcie udzielane Fundacji mCzas, żebyśmy dalej mogli dla Państwa działać, organizować nasze wydarzenia, również te nadchodzące. Zapraszam do wsparcia, do udostępnień, polubień, komentarzy i widzimy się w kolejnych programach. Do zobaczenia.